Hej widzowie, dzisiaj zagramy w grę, którą bardzo dużo gram, jest podobna do Brawl Stars, Food Gang. Gra jest dosyć fajna, bardzo fajna akurat. Ludzie lubią ją grać, a my dzisiaj będziemy grali w to i spróbujemy chociaż dobić do 100 takich pucharków. A więc zaczynamy gierkę. Gra jest bardzo fajna, polecam. Można zainstalować też na Happy Modzie, jak nie masz Google Play na swoim telefonie. Jezu. To jest takie same jak Brawl Stars, tylko mniejsze. Ale też bardziej tak, ale łatwiej. To jest Brawl Stars, tylko łatwiejsze, tak mogę wam powiedzieć, widzowie. Gra jest bardzo fajna. Zrobię też playlistę z tego, żebyście mogli oglądać. Gra jest super, powinniście grać. Bardzo polecam. Mam nadzieję, że subskrybujecie mój kanał. No wiecie, o co chodzi. Bo chcę dobić do 100 subów. I to jest na razie moje marzenie. To wiele wielkie. Bardzo wielkie. Jezu. Nie. Dobra, udało się. Idzie nam dobrze, widzowie. Jezu. Dobra. Dobra, udało nam się. Słabo im poszło. Dobra, udało się. Dobra. Kolejna rundka. Po prostu muszę dojść do 100 chociaż do 100 pucharków takich i będzie fajnie. To nie jest aż taka trudna. Jest tak średnio, tak dużo postaci. <laughs> Jezu, jalapeno mnie prawie zabiło. A! Nie, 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 nie! Też są gadżety, takie fajne. Widzicie, tutaj mam taki gadżet, gdzie mogę się tak uleczyć. Daje mi po prostu 25% mojego życia. O nie. Muszę uleczyłem się.
Dobra, jest 7 na 1. Wygrywamy to na razie na 6. Dobra. <clears throat> Oni... Nie! Bomba, bomba. Kurde. Dobra. Dobra, udało się. Jak gdyby co, jeżeli będziecie pytali, czy ja pokażę twarz, to chociaż na milion subów. No, na milion jakoś. Tylko to się nigdy nie stanie. No bo udało się. 5 pucharków. Możemy ten. Chyba dostaniemy nic. Da, zbieramy na gemy. Donat nam pomaga. W sumie to jest normalne, że Donat jest policjantem, bo policjanci jedzą pączki cały czas. To normalne, co nie? Uhu! Jezu. Dobra. Pizza jest jeden z najlepszych postaci, jakby co? Pizza jest bardzo dobrą postacią. Na serio. Nie, muszę się uleczyć. Broku jest twoją pierwszą postacią, którą dostajesz. Ja jestem pomidorem. Ja jestem pomidorem. Pomidora dostajesz, jak dobijesz do 20 pucharków chyba. No chyba do 20 pucharków. Do 20 pucharków, no. No do 20 pucharków, no, no. Kurde. Uwaga! O nie, Donat zaraz zginie. Donat zaraz zginie. O Jezu! Dobra. Ej, napiszcie w komentarzach, jaka jest... Ej, napiszcie w komentarzach, czy dam radę chociaż dojść do 100 subów. W komentarzu napiszcie, czy mogę dojść do 100 subów. Po prostu powiedzcie mi. Ja nie wiem, nie dam rady. No, ja myślę, że ja nie dam rady. To niemożliwe. Chyba. No. Ty na serio? 1%, żeby zdobyć nową postać? <clears throat> <clears throat> Ja bym chciał postać jakąś. <clears throat> Jest dużo postaci, jest 14 postaci i jedna za VIPa. Ja bym najbardziej chciał ziemniaka. Ziemniaka Igora. <clears throat> Dobra. Najgorszy jest... Walter jest jedną z najgorszych postaci dla mnie. Na serio. Ale pokażę wam, jak się gra blokułem. Żebyście wiedzieli. A i tak macie tutorial, jak zaczniecie grę. Więc po co ja wam w ogóle to pokazuję? Ale jak się zagra... Dynia, dynia. Dynia jest najgorsza. Dynia jest jedną z najgorszych postaci. Dynia jest bardzo trudną postacią do zabicia. I ona... Granat! O, ale trafiłem dynia. Nie, dynia. Dobra, zabiłem dynię. Nie! Chciałem rzucić granatu tam. Kurde. Granat to też jest ta super moc. Granat to jest pierwsza moc super brokuła, no, brokuła. To... O nie, dynia, dynia jest zła, dynia jest zła. O kurde. Ech. Aha! Dynia, dynia, dynia. O Jezu! Nie! Masz granata, banan. Chyba, ale wygramy. Bo ta runda była straszna. Bo ta runda była trudna. I to na serio trudna. Ale nie chciałem. Na razie 50 gemów. Let's go. Let's go, dude. Let's go. Ja umiem tylko... Ja bym też zrobił... Ja bym jutro... A jaki byście chcieli odcinek jutro? Z Brawla? Z Robloxa? Czy z...
Z Minecrafta. To ja bym chyba wybrał Robloxa, a wtedy Minecrafta. Ja będę robił dwa filmy codziennie, więc ja bym zrobił Robloxa i Minecrafta. No. O Jezu. No nie, przegramy. Przegramy, sushi jest dobre. Jeszcze ten... Dlatego ja bardzo chcę tego ziemniaka. On tak dużo zadaje. No ten ziemniak tak dużo zadaje. Ten ziemniak tak dużo zadaje. Nie. Kurde, sushi mnie zabiło. Kurde, przegraliśmy. Ale dwa pucharki, co jest? A. Nie wiedziałem, że dostajesz się pucharki też jak przegrywasz. Okej. Już jeszcze nie dostałem jakiejś fajnej, dobrej postaci. Co jest? Dobra, Tom jest. Tom jest. Dobra, dobra, teraz jest trochę łatwiej. Kurde, ja cały czas mam tego arbuza na moim drużynie. Ja się cały czas w ogóle mylę z tym arbuzem melonem. No serio, ja się mylę z tym arbuzem jako melon. O masz. Kurcz. Jezus. Ten ogórek jest dobry, bo ma dobry zaś. Ten ogórek jest dobry, bo on dużo zadaje. Dobra, ale go zabiję granatem. No kurde. Trudniej zaczyna być. Ja tylko mam, no tylko jakieś, nie wiem. <clears throat> Dobra. Dobra, jest 5, jest 5, a 4. Chodź. No nie. O nie. Ech.
Dobra, udało się. Jest. Jest, udało się. Na 5 pucharków. Lubicie w ogóle, jak ja gram? Dajcie... Albo nie, albo nie. Mam jedno takie fajne pytanie. Lubicie, jak ja gram? Jezu. O nie, sushi. Sushi. Już nie wiedziałem, że sushi jest naszym wrogiem teraz. O nie. A ten Donat ma bombę dymną. Ale my jakoś wygrywamy. Dobra, teraz normalnie oni zdobyli 2 punkty. Ale to jeszcze było go! Dobra. Jezu. Ale ja teraz jadę sobie z tym blokułem. O nie, bomba dymna. Jezu, ten ogórek. O Jezu! Muszę uciekać. Sushi jest bardzo mocne, bo one może ten się jakby powiedzieć. Jak te sushi atakuje, to one jakby jeszcze dodatkowo jakby leci na ciebie. Tak mogę powiedzieć. Dobra, wygraliśmy. Kolejny. Znowu nic fajnego. Zaraz będziemy do 100 pucharków i to będzie koniec odcinka. Jakie jest wasze ulubione miasto w Polsce? Bo dla mnie Słupsk, bo ja tam żyję. Dobra. Dobra. Macie tam granata. Ale nic nie zada, bo nie mieli armora, kurde. O Jezu.
Nie. O Jezu. Banan. Nie zabił. Dobra, burger. Idź, burger. Burger, idź. Burger. Burger. Burger, idź. Burger. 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 Burger nie. Burger przegrał. Burger w ogóle nie jest. Burger jest tylko do odblokowania, jeżeli kupisz VIPa za pieniądze. To jest trochę bez sensu. Ale ten burger jest taki dobry, że no wiecie, musi. Dobra. Co to też jest sushi? No to sushi. Zapomniałem, że sushi też może się ten. Tam jakby ten, chować, bo ma tak jakby skamuflować, no, jakoś tak. I wtedy ludzie go nie widzą. On może. Tylko jak on zaatakuje w fazie, gdzie on jest niewidzialny, to już od razu go odkryje. Przegrywamy o jeden punkt. To sushi mnie goni. To sushi mnie goni, o nie. To sushi mnie goni. Nie! To sushi mnie goni. To sushi mnie goni. Please, please, pomóż. Ach, przegramy, kurde. Przegramy. Dobra, przegramy to. Rundkę. Ale dobra była, okej. Defeat. Zagrajmy jakby to trzeba by, no trzeba kupić VIP Passa. No. Zagrajmy tym pomidorem. No, jakoś zaczynam trochę nim grać. Jakby co, to ja też trochę pucharków zebrałem za odcinkiem. Dlatego mam tak dużo pucharków na starcie. O, dlatego tak miałem dużo pucharków na starcie.
Bo ja zebrałem trochę, żeby chociaż dostać Toma, czyli tego pomidora. Jezu, totem, totem, o nie, kurde, te kiwi ma ten. Te kiwi tutaj. No nie, to nie jest kiwi. Ja cały czas się mylę z jedzeniem, jedzeniami. To nie, to jest arbuz. To nie, to... Jestem głupi. No nie będę. To ma, te tutaj gość ma ten taki totem, który leczy. A coś mało jem owoców. Bo ja jakoś wiem owoce, ale nie mogę zapamiętać nazwy. O kurde. Dobra. Przegramy chyba znowu. Jalapeno, nie! Jalapeno! Jeżeli ta jalapeno nam da punkt, to ja dobra, dałem punkt. Dobra, przegrywamy znowu. Gra się robi coraz trudniejsza i trudniejsza, więc to jest normalne. No wiecie, no to jest normalne. Gra się robi coraz trudniejsza i trudniejsza. O, mamy burgera w naszej drużynie. Czyli burgira. Burgir, kola, pisia. Croissant. Lubicie League of Legends? Bo ja mam... Jak gracie w League of Legends, to ja mogę wam coś powiedzieć? Na górze róże, na dole kwadrans. Nie masz dziewczyny, bo grasz w League of Legends. Już powiedziałem. Bo ten, kto gra w League of Legends, jest wielkim gejem. No serio. Albo nie, jakimś... Nie, chyba nie gejem, nie gejem. Coś jakby trochę lepszego. Coś lepszego. Po prostu nienormalnym człowiekiem. Tak mogę powiedzieć? Bo kto by nie chciał, bo kto by chciał w League of Legends grać? To jest jedna z najgorszych gier. Jezu. Kurczę. Ten burger normalnie robi mi robotę. Ale ja nic prawie. A jedynie zrobiłem... Ja jedynie tylko dałem... W ogóle ten pomidor ma bardzo słabe... Jest bardzo słaby dla tego... Pomidor jest bardzo słaby dla... Pomidor jest bardzo słaby na te sushi.
O Boże, Donat. Dobra, udało się. Burgir też ma super moc, gdzie on ma taki... To, tak, nie wiem. I on jak jest zły, to może strzelać takim laserowym laserem. Dobra. Dobra, mamy znowu Burgira na naszej drużynie. Wygramy to już. Ziemniak po prostu jest lepszy niż pomidor. Ziemniak to jest pomidor, tylko lepszy. Bo strzela trzy rakiety, a ten pomidor tylko strzela jedną. Ale za to pomidor ma lepsze gadżety. Pomidor za to ma lepsze gadżety. O nie. Jezu! Bomba, bomba dymna. Jest! Nie! O Boże! Potrzebuję pomocy. Potrzebuję pomocy. Jest! Jak ja przetrwałem? Jak ja przetrwałem? Jak? Nie! Bomba dymna. O Jezu. Nie, nie. Jezu. W ostatnim momencie zrobiłem ziemniaka. Dobra, widzowie. To będzie na tyle. Jeżeli chcecie więcej tej gry, to zostawcie łapkę w górę i subika. Widzimy się jutro. Bye.